Dzień dobry, kochani. Kolejny film z cyklu transformowania finansowej świadomości. Dzisiaj będziemy mówić króciutko o długach. Długi to są takie mega energetyczne dziury, które sprawiają, że nasze pieniądze od nas odchodzą i że energia pieniędzy nie chce zawitać do naszego życia. Spłacanie długów, posiadanie długów to jest w ogóle coś, co bardzo osłabia naszą relację z pieniędzmi, dlatego że my wtedy wykorzystujemy pieniądze do tego, żeby płaciły za coś, co jest w przeszłości, co już nie istnieje, co jest zamknięte w jakiś sposób, co jest martwe, co należy do kiedyś. To jest taka martwa energia, to jest taka energia przeszłości, coś, czego nie ma. I zarabianie po to, żeby spłacać swoje długi albo żeby spłacać swoje karty kredytowe, to jest trochę tak jak wypełnianie wewnętrznej pustki czymś z zewnątrz, tak? Jedzeniem, zakupami, seksem. To nie rośnie, to się nie wypełnia. Cokolwiek tam nie wrzucisz, to ta dziura będzie jeszcze tylko większa, dlatego że dajesz pieniądzom sygnał do tego, że ej, wy jesteście po to, żeby spłacać moje długi, żeby spłacać coś, czego już nie ma, coś, co już jest wydane, coś, co już nie karmi, coś, co już nie istnieje. Więc wy jesteście taką martwą energią. No naturalnie pieniądze się nie będą dobrze w tym czuły i nie będą chciały płynąć. Ty też się nie będziesz czuć dobrze z myślą, że zarabiasz pieniądze nie po to, żeby tam rosło i żeby to cię budowało i zasilało, tylko po to, żeby to wpadało w tą dziurę i w tą pustą przestrzeń, która i tak jest niewypełniona. I z tego się robi takie błędne koło, bo często my właśnie zarabiamy po to, nie po to, żeby rosnąć, żeby wzrastać, żeby się rozwijać, żeby inwestować w siebie, tylko po to, żeby łatać te dziury. I się robi takie sprzężenie, że pieniądze są po to, żeby łatać dziury. Aha, czyli im więcej pieniędzy, tym więcej dziur. Aha, czyli ja muszę, jak zarabiam więcej, to więcej długów mam. I nagle wchodzimy w jakiś taki totalnie niezdrowy schemat, często nieświadomy. I właśnie <laughs> paradoksalnie im więcej zarabiamy, tym więcej mamy długów. I żyjemy cały czas na krechę. Żyjemy cały czas na debet, żyjemy cały czas na karty kredytowe i te pieniądze, które się pojawiają, to one nie są nasze, nie możemy ich przywitać, nie możemy się wziąć z nimi i powiedzieć fajnie, że jesteście, tylko patrzymy na nie, aha, to wy tam do dziury, no tam spłacicie mi, bo ja mam te długi, nie? I czekamy na kolejne, które znowu przyjdą i zaciągamy kolejne pieniądze, żeby nam pozwalały jakby przeżyć i robić to, co teraz potrzebne, ale to jest znowu generowanie długu. No totalnie błędne koło, rozumiecie? I jeśli w ten sposób funkcjonujemy, to emitujemy taką energię bardzo nieprzyjemną, bardzo taką niewolniczą i taką straconą, taką energię nieproduktywności, niewzrostu, Takiej bezradności też, tak osłabiamy bardzo swój potencjał finansowy. Pieniądze nie będą chciały być w czymś takim. Będą wpadać do tej dziury, ale jakby ciągle będziemy pogłębiać ten nasz dług. Dlatego to jest bardzo ważne i do tego Cię bardzo zachęcam, żeby spłacić swoje długi i upomnieć się o spłatę Twoich długów, które inni u Ciebie mają. I jasne, być może nie możesz tego zrobić z dnia na dzień. Przecież jak pożyczyłaś gdzieś kilka tysięcy złotych, czy masz jakąś pożyczkę zaciągniętą, to nie możesz tego spłacić z tygodnia na tydzień. Ale to, co możesz zrobić, to rozpisz sobie harmonogram swoich spłat. I zacznij z miesiąca na miesiąc spłacać po kolei w tych ratach, które sobie wyznaczysz, ten właśnie dług. Niech to będzie takie poważne zobowiązanie wobec Ciebie. Oprócz tego, co i tak musisz płacić, tak? No bo wiem, że karty kredytowe muszą być spłacone i jak masz jakąś pożyczkę zaciągniętą, to i tak, i tak płacisz. Ale rozpisz to tak, żeby zrobić to jeszcze szybciej. I już jak zaczniesz spłacać, to już zaczynasz emitować inną energię w tej relacji z pieniędzmi. Już pokazujesz, że aha, ja tu jestem obecna, ja biorę za to odpowiedzialność, ja mam plan, okej, ja nie mogę teraz, ale ja już jestem w tej nowej energii, kiedy ja jestem w procesie spłacania tego i to się w końcu spłaci. Więc to jest już zupełnie inny sygnał wysyłany do pieniędzy i one wtedy chętniej przyjdą. Poproś o spłatę. Jeśli się z kimś umówiłeś, umówiłaś na to, że ktoś płaci jakoś w określony sposób, okej, nie zmieniaj tego, ale być może masz jakieś takie pożyczki, których sama udzieliłaś komuś gdzieś i ktoś nie płaci i to jest taki wiszący temat, gdzieś to zawisło, nikt tego nie kończy, ktoś nie porusza tematu, ty się boisz upomnieć i to takie nie wiadomo co jest. Więc nazwij rzeczy po imieniu, napisz wiadomość, czy porozmawiaj i powiedz: ej, masz moje pieniądze, chcę zaproponować Ci sposób, w jaki to spłacisz i chcę, żeby do tego terminu to było spłacone, co o tym myślisz? Czy masz na to przestrzeń, tak? To jest Twoja energia, Twoje pieniądze, zajmij się nimi i odzyskaj je. I uprzedzam Wasze pytania, bo na pewno się pojawią pytania o kredyty, na przykład kredyt na dom, czy kredyt na auto, na coś więcej. Jeśli jesteś w kredycie na coś, z czego korzystasz w tej chwili i spłacasz to właśnie według harmonogramu, który też jest dla Ciebie pewnym wyzwaniem, to jest ok, bo to jest nadal energia wzrostu. To jest kredyt, który pozwolił Ci sięgnąć po więcej i Ty to więcej spłacasz. Ja mówię o długach. Mówię o długach, o takich pożyczkach, które działają wstecz, które wykorzystują, które sprawiają, że pieniądze są wykorzystywane nie do wzrostu, tylko do łatania dziur, do gaszenia pożarów, do wypełniania przeszłości, czegoś, co już nie istnieje. Więc pozbądź się tych długów, zrób sobie harmonogram spłaty długów, pożyczek i upomnij się o swoje pieniądze. Bardzo to wpłynie na Twoje życie finansowe. I jesteśmy dalej w kolejnych małych krokach do transformowania świadomości finansowej.